Moje dziecko mnie nie słucha. To jest najczęstszy problem, z jakim przychodzą rodzice. Nie słucha mnie, kiedy go proszę, nie słucha, bo nie chce się ubrać, po prostu mnie nie słucha. Dlaczego dzieci nie słuchają? To będzie super karta i zapraszam Was serdecznie. Mam w ręku kartę, która nazywa się Słuchaj. Dlaczego my mamy słuchać, skoro żalimy się, że to dzieci nas nie słuchają? Bez sensu. Dzieci Cię wysłuchają, kiedy najpierw same poczują się wysłuchane. Co to oznacza? Zauważ, jak często przerywasz, wyjaśniasz coś albo bronisz swojej pozycji lub zdania, prawisz kazania lub bądź wydajesz polecenia wtedy, kiedy twoje dziecko usiłuje ci coś powiedzieć. Przestań mówić i zacznij słuchać. Możesz zadawać pytania takie jak, czy możesz podać jakiś przykład? Co jeszcze chciałbyś dodać? Gdy dziecko skończy, spytaj, czy teraz jest gotowe wysłuchać ciebie. Spytaj! Dopiero zaczniesz mówić ci, jak się zgodzi na to. I wtedy będziesz wiedział, że cię wysłucha. Kiedy ty również powiesz o tym, co jest dla ciebie ważne, wspólnie postarajcie się znaleźć rozwiązanie korzystne dla obu stron. Zwróćcie uwagę, jak wy to robicie. Czy rzeczywiście zdarza się Wam mówić wykłady, kazania, powtarzać po 1000 razy? To wszystko sprawia, że Wasz przekaz jest totalnie rozmyty, a dziecko nie ma ochoty Was słuchać. No wyobraźcie sobie właśnie takiego, nie wiem, szefa, który cały czas gada, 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 gada i w ogóle nie jest zainteresowany Waszym zdaniem. Czy taki człowiek będzie miał u Was autorytet? Czy będziecie chcieli go słuchać? Czy będziecie sobie w głowie myśleć, o Boże? Wiecie, to są te obrazy, takie kojarzą mi się z różnych filmów, gdzie dorośli krzyczą na dzieci przez telefon, a dzieci tak odstawiają tą słuchawkę, nie? Nie chcemy tego słuchać. Więc skoro tu jesteście, chcecie być świadomymi rodzicami, jesteście świadomymi rodzicami, to zwróćcie uwagę, czy rzeczywiście dajecie swoim dzieciom powiedzieć więcej. A nawet jeśli one do Was nie mówią, to róbcie im na to przestrzeń, właśnie słuchając, zadając jakieś pytania i zostawiając przestrzeń na to, żeby opowiedziały, jakie jest ich zdanie na jakiś temat. Jestem ciekawa, jak Wam to idzie. Dajcie znać w komentarzach, koniecznie napiszcie. Ja się nazywam Asia Baranowska, jestem prekursorką pozytywnej dyscypliny. Może macie jeszcze jakieś pytania do tego narzędzia. Zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału i naciśnięcia dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia i polubienia tego filmiku. Polecam Wam też inne karty narzędzi wychowawczych, bo kart jest bardzo dużo, tych podejść jest bardzo dużo i one wszystkie razem działają w komplecie. Jeśli nie jedno podejście, to drugie podejście. Jeśli nie drugie podejście, to trzecie podejście. I to wszystko będzie budować taką dobrą relację w Waszych domach, opartą na uważności, szacunku, miłości, przestrzeni na to, kim jesteście, Wy jako dorośli i Wasze dzieci.
Tego Wam życzę z całego serca i żebyście naprawdę byli w stanie stworzyć takie relacje i taki dom, jakiego pragniecie. Do usłyszenia.